Witajcie, drodzy poszukiwacze, w podróży po fascynującym kosmosie. Nie o takim kosmosie pewnie myślicie, pełnym gwiazd i galaktyk, ale o kosmosie wewnętrznym, świecie ludzkiej duchowości. Wiem, co sobie teraz myślicie, jak można mówić o duchowości bez wiary w Boga? No właśnie, to jest temat, który dzisiaj rozpakujemy. Dokładnie tak, jak paczkę od Mikołaja. Zagłębimy się w główne przekonania, źródła duchowych doświadczeń, wartości i praktyki duchowych ateistów. Nie chodzi o to, żeby was nawracać, absolutnie nie. Chodzi o poszerzenie naszego rozumienia tego ogromnego wszechświata, zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego. Zapnijcie pasy. Zaczynamy. Duchowi ateiści, podobnie jak nasze rozumienie wszechświata, są różnorodną grupą. Łączy ich jednak odrzucenie idei nadprzyrodzonego bóstwa lub stwórcy, który pociąga za sznurki. Zamiast tego znajdują ukojenie i zachwyt w naukowym rozumieniu wszechświata, opierając się na rozumie i dowodach, aby kierować swoją drogą. Można by pomyśleć, że to sprawia, iż są zimni i obojętni, ale to dalekie od prawdy. Doświadczają głębokiego związku z wszechświatem, głębokiego podziwu dla natury i szacunku dla ludzkości. To właśnie ta więź, to zrozumienie naszego miejsca w wielkim schemacie rzeczy przynosi poczucie celu, zadziwienia, przekraczania granic. Nie chodzi o szukanie odpowiedzi w niebiosach, ale o spoglądanie w głąb siebie i na zewnątrz, akceptując tajemnicę i wspaniałość samego istnienia. Skąd więc biorą się te uczucia zachwytu i zdumienia, skoro nie od istoty boskiej? Cóż, dla wielu duchowych ateistów świat przyrody jest głębokim źródłem inspiracji. Wyobraź sobie, że stoisz na szczycie góry, wpatrujesz się w rozgwieżdżone niebo albo czujesz potęgę oceanu. Te doświadczenia mogą wywołać poczucie zachwytu i zdumienia, które wykracza poza słowa. Poczucie połączenia z czymś znacznie większym niż my sami. I nie chodzi tylko o naturę, na dobrą sprawę. Pomyśl o emocjonalnej reakcji, jaką mamy na sztukę, na muzykę, na literaturę.
Te kreatywne przejawy, zrodzone z ludzkiego ducha, mogą wywoływać głęboko duchowe odczucia, łącząc nas ze wspólnym ludzkim doświadczeniem poprzez czas i kultury, a do tego dochodzą praktyki takie jak medytacja i uważność. Te starożytne techniki, dalekie od bycia związanymi z jakąkolwiek religią, pomagają nam kultywować poczucie wewnętrznego spokoju, jasności i świadomości. Chodzi o wyciszenie mentalnego hałasu i połączenie się z chwilą obecną, doświadczanie świata z poczuciem otwartości i ciekawości. Pewnie zastanawiacie się, co w takim razie kieruje moralnością i etyką ateisty duchowego, skoro nie ma on boskiego kompasu. To świetne pytanie. Widzicie, wielu z nich przyjmuje humanizm, filozofię, która stawia dobrobyt człowieka, rozum i etykę na pierwszym miejscu. Wierzą, że moralność nie jest dana z góry, ale jest czymś, co odkrywamy i definiujemy razem, w oparciu o nasze wspólne ludzkie doświadczenia, empatię i rozum. Tak jak kiedyś nasi przodkowie na wiecach. To skupienie na ludzkim doświadczeniu przekłada się również na głębokie zaangażowanie w rozwój osobisty, autorefleksję i dobrostan emocjonalny. Zupełnie jak w naukach Kołakowskiego. Chodzi o lepsze zrozumienie siebie, zmierzenie się z własnymi uprzedzeniami i dążenie do bycia najlepszą wersją siebie. Niczym Reymont, chłopak, poszukujemy swojej drogi. Ta wewnętrzna podróż często idzie w parze z silnym poczuciem sprawiedliwości społecznej. Wielu ateistów duchowych zosams e, dostrzega wzajemne powiązania ludzkości i czuje się zobowiązanych do walki o równość, zrównoważony rozwój i lepszą przyszłość dla wszystkich. Wspomina mi się tu Quo Vadis Sienkiewicza. Podejmujemy ważne decyzje o przyszłości. Teraz ważne jest, aby nakreślić wyraźne różnice między duchowym ateizmem a tradycyjną religijną lub teistyczną duchowością. Najbardziej oczywistą różnicą jest oczywiście brak wiary w istoty boskie, życie pozagrobowe czy święte księgi, podczas gdy osoba wyznająca tradycyjną religię może znaleźć ukojenie w modlitwie lub rytuałach dyktowanych przez jej wiarę, duchowy ateista znajduje sens w praktykach, które rezonują z jego własnymi wartościami i doświadczeniami.
Tak jak pielgrzymka do Częstochowy ma znaczenie dla katolików, tak spacer po Puszczy Białowieskiej może być duchowym doświadczeniem dla ateisty. Mogą oni praktykować jogę lub medytację, ale nie jako środek do osiągnięcia wyższej mocy, a raczej jako sposób na połączenie się ze swoim wnętrzem i światem przyrody. To trochę jak z chodzeniem po górach. Dla jednych to zdobywanie szczytów, dla innych medytacja w ruchu. Mogą oni znaleźć symbolikę i znaczenie w starożytnych rytuałach, ale reinterpretują je przez świecki pryzmat, koncentrując się na uniwersalnych ludzkich doświadczeniach, które reprezentują. Podobnie jak Słowianie mieli swoje obrzędy, tak i duchowy ateista może czerpać z nich inspirację, nadając im nowe znaczenie. Dla duchowego ateisty duchowość nie polega na podążaniu za dogmatami czy szukaniu boskiej interwencji. Nie czekają na mannę z nieba, a biorą sprawy w swoje ręce. To wyruszenie w wewnętrzną podróż samopoznania, znalezienia sensu i celu w ogromnym i inspirującym wszechświecie, bez uciekania się do nadprzyrodzonych wyjaśnień. To jak patrzenie w rozgwieżdżone niebo nad Bałtykiem i odczuwanie nieskończoności bez potrzeby doszukiwania się w tym boskiej ręki. Pewnie zastanawiacie się, co właściwie robi duchowy ateista. Cóż, piękno tego tkwi w tym, że nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Niektórzy znajdują ukojenie w samotnych praktykach, takich jak pisanie dziennika, spacery na łonie natury czy medytacja, łącząc się ze swoim wnętrzem i światem przyrody. Inni odnajdują sens w reinterpretacji dawnych rytuałów, odrzucając elementy nadprzyrodzone i skupiając się na ludzkich doświadczeniach, które symbolizują. Jeszcze inni znajdują wspólnotę i więź w grupach, które przyjmują niereligijne podejście do duchowości. Pomyślmy o organizacjach takich jak unitarianie, uniwersaliści czy świeckie grupy buddyjskie, gdzie ludzie z różnych środowisk spotykają się, aby zgłębiać swoją duchowość, dzielić się swoimi doświadczeniami i wspierać się nawzajem na swoich indywidualnych ścieżkach. Najważniejsze jest to, że duchowy ateizm to głęboko osobista i indywidualna droga. Chodzi o znalezienie tego, co z tobą rezonuje, co przynosi ci poczucie spokoju, celu i połączenia z czymś większym niż ty sam. Gap trzy.
Teraz poświęćmy chwilę, aby poznać kilka wpływowych postaci, które uosabiają zasady duchowego ateizmu. Osoby te odrzuciły wiarę w osobowego Boga, ale odnalazły głęboką duchowość poprzez zachwyt, etykę, uważność lub poczucie wzajemnego połączenia. Pierwszy na naszej liście jest Albert Einstein. Znany ze swojej teorii względności, Einstein wierzył w religię kosmiczną pełną zachwytu i zdumienia, ale zaprzeczał istnieniu osobowego Boga. Powiedział słynne zdanie: najpiękniejszą rzeczą, jakiej możemy doświadczyć, jest tajemnica. Następnie Carl Sagan, znany astrofizyk. Sagan często mówił o wielkości wszechświata. Jego szacunek dla nauki i natury miał głęboko duchowy wydźwięk, inspirując wielu do patrzenia w gwiazdy z poczuciem zachwytu. Sam Harris, neurobiolog i autor, promuje świecką duchowość poprzez medytację i uważność. Jego książka Przebudzenie, przewodnik po duchowości bez religii stanowi ramy dla odnajdywania duchowości bez tradycyjnych przekonań religijnych. Alan Watts, filozof, interpretował duchowość wschodu poprzez zachodnią, często niereligijną perspektywę. Podkreślał znaczenie wewnętrznego doświadczenia i wzajemnego połączenia, oferując unikalną perspektywę na duchowość. Richard Dawkins, choć głośny ateista, pisał pięknie o cudzie życia i wszechświata. Jest zwolennikiem podziwu i szacunku poprzez naukowe zrozumienie, pokazując, że duchowość może współistnieć ze światopoglądem naukowym. Stephen Fry, aktor i pisarz, identyfikuje się jako ateista, ale głęboko ceni współczucie, piękno i sens. Często wyraża idee duchowe oparte na humanizmie, przypominając nam o znaczeniu empatii i dobroci. Jiddu Krishnamurti, filozof, odrzucił instytucje religijne i bogów, ale mówił głęboko o świadomości i wewnętrznej wolności. Jego nauki zachęcają do autorefleksji i rozwoju osobistego. Baruch Spinoza, filozof z siedemnastego utożsamiał Boga z naturą. Deus sive natura. Jako duchowy panteista jest często uważany za protoateistę łączącego duchowość z naturalistycznym poglądem na świat. Joseph Campbell, mitolog, badał uniwersalne tematy w religii i mitach z symbolicznej, niereligijnej perspektywy. Zachęcał do podążania ścieżką duchową zakorzenioną w osobistej transformacji i samopoznanie. Wreszcie Neil deGrasse Tyson, astrofizyk, unika etykietki ateista i liberał, ale wyraża duchowe uznanie dla kosmosu oparte na nauce. Jego praca inspiruje niezliczone osoby do odnajdywania cudów i sensu we wszechświecie. Te znane postacie pokazują nam, że duchowość nie ogranicza się do przekonań religijnych.
Można ją odnaleźć w zachwycie nad kosmosem, dążeniu do wiedzy i głębokich więziach, które łączą nas ze sobą. Przypominają nam, że życie duchowe to bogaty i różnorodny gobelin, utkany z nici ciekawości, współczucia i zachwytu. Gap trzy Krzys. Teraz kontynuujmy naszą podróż, akceptując kosmos w naszym wnętrzu. Kończąc naszą podróż po świecie duchowego ateizmu, mam nadzieję, że zostawiam was z poczuciem zachwytu i możliwości. Pamiętajcie, to, że nie widzimy bóstwa pociągającego za sznurki wszechświata, nie oznacza, że nie możemy doświadczać głębokiego podziwu, sensu i więzi. W rzeczywistości powiedziałbym, że akceptacja nieznanego, poleganie na własnym intelekcie i empatii czyni tę podróż o wiele głębszą. Jeśli ta eksploracja rozbudziła waszą ciekawość, jeśli skłoniła was do refleksji nad naturą istnienia, cóż, moi drodzy, dokonaliśmy czegoś naprawdę kosmicznego. Nie zapomnijcie polubić, udostępnić i subskrybować, aby przeżywać więcej rozszerzających umysł przygód. Do zobaczenia następnym razem. Patrzcie w górę, pytajcie i szukajcie swojej własnej prawdy. Pokój i miłość dla wszystkich.